Powiem pani, że nawet w niedzielę tu jest lepiej jak we Wrzeszczu.
Dzień dobry.
Chyba stopa jest ważna, nie metka.
No ale tutaj dobre ja chyba na
Ale będziemy wracać. Proszę bardzo, to jest bardzo duża podkolanówka. Proszę, to jest taka stopa. Kaja.
No bo 45 buty nosi.
Ten on miał takie, on miał pół taki.
Tak? Niedobre?
No pewnie.
No szuka.
On miesza. Jak ja rozbijam jajko, to widzę, nie? Jak się rozciapie, to nie jest świeże, tylko stare.
Ale co, to spodnie? Ja uważam.
W domu czy u kogoś? W domu. Ktoś do pani przyjeżdża? Nie. Sama? A no jak córka, to już ma. Dobrze. Nie widziała pani gdzieś tych kartek? Świątecznych? Gdzie kochana? Aha, tu widzi pani. Dziękuję pani.
Babcia nie widzi.
Naprawdę fajne są bardzo, bo że się rozciągają. Wow, kapcia jak ja była piasem.
Byłam zszokowana
Właśnie, tak, no.
Pan właśnie powiedział, jeżeli nikt z klientów nie weźmie, to...
Lasy galeriowe, parkowe, świetliste. Czyli już są przerzedzone lasy galeriowe, parkowe, świetliste.
Po przecinku?
Czyli B to jest, tak?
A?
A to były lasy równikowe, około równikowe.
To jest koniec. Inne szkoły mają wolne.
Mam Dzień Nauczyciela odrabiali na przykład 2 tygodnie przed Dniem Nauczyciela.
Ale zobacz.
No to idziemy, to idziemy. Ona jest teraz dziewczyną tego Tomka, wiesz.
Jakiego Tomka?
Do tego, co ty chodziłeś do szkoły.
Kobusa?
No. Trochę mam z nim bekę.
A skąd się znają?
Ona chodziła też do gimnazjum, ale...
Ej, to nie jest tak Ksenia?
<laughs>
Nie, niestety nie.
Ksenia chodzi do Polski.
Nie mogę!
No bo tak się kryłaś z tym upalić po prostu, że hop.
Nie kryłam się z tym, Jezu.
Tak, weź potajemnie, no jakoś cię.
I chodźcie teraz na Wigilię wszyscy.
Gdzie?
Gdzie jest niedziela?
16. Do nas też.
Mogę przyjść.
Przyjdź, weź kolegów.
Tak jarmowy to.
Na jarmo to weź będę Maryśkę nie jechała.
Taki dres.
A Marysia wczoraj miała urodziny, tak?
Tak.
Tak? O, ja nie słyszałam życia.
A ja poszłam.
O, jaka szkoda.
Pawłowskiej słyszałam.
Wiesz, jaka że moja siostra chciała zrobić trwałą Barnaby.
No.
Kto?
Marysia.
Marysia.
No co ty?
O, powiedziała, że nie zrobi, bo wyjdzie jak baranek.
Ale serio? Przyszła do twojej mamy Marysia.
No to że schodzi.
Nie, to nie ma tak dwa kolory.
Balejaż.
Nie wiem, bo sama sobie farbuję włosy.
Tak. Nie, to nie jest źle, nie. No,
To idź do domu.
A jak farbujesz Na folię czy to po prostu?
Nie, no normalnie.
Sorry, pa.
Nara. A idziesz do Pędzicha?
Jasne, randka w galerii. Randka w galerii, ta?
Może Jędrka spotkasz.
A.
Ja spotkałam.
Zadowala cię ten toast? Zdrowie urodzinowe Mateusza, jego rodziców, jego siostry i tego domu. Trzeba być takim bardziej o szerokich spojrzeniu. Chyba to lepiej.
No.
Już lepiej niż rozwódka, bo rozwódka to nie każdy tak uważa. Że to... A wdowa, no to po Bożemu można. Po Bożemu. Ja też już teraz wdowa. Już teraz mogę za każdego. Nawet za mocno praktykującego. Dlaczego ja wdowa? Wielka się oburzyła. Jaka wdowa? Bo według kościoła jestem nie rozwódka, tylko wdowa. Uczciwa, a nie tam rozwodnica. No, nie podobało jej się. Wdowa czy nie wedle kościoła? No tak, no więc nie zabierać głosu. Bez sensu.
Wiesz, jaki mam tu dobry mikrofon? Tym?
Marta, po co ci to?
No.